Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. W sprzedaży mamy taki samochodzik, jest to B M W pięć dwa pięć Diesel. E, auto jest z dwa tysiące piętnastego roku produkcji. Samochód ten ma silnik dwa zero diesel dwieście osiemnaście koni mechanicznych i wyposażony jest dodatkowo w napęd na cztery koła X-Drive. Jak widać, wersja sedan. Auto sprowadzone z Niemiec, e, obecnie zarejestrowane w Polsce. E, z-, ważne, że samochód ten nie miał żadnych wypadków. Auto miało malowane, e, prawy tylny błotnik, prawe tylne drzwi, maska przednia i zderzak przedni. Z tym, że maska i zderzak malowane tylko i wyłącznie ze względu na odpryski, które były, e, z racji, że samochód ma trzysta czterdzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu, poruszał się głównie w trybie autostradowym, miał dużo odprysków na masce i na zderzaku, więc naturalnym jest, że te elementy przednie, e, wypiaskowane przez kamyki się lakieruje. Także na mierniku mamy tylko podwójną warto-, wartość lakieru. Żadnych wypadków ten samochód nie miał. E, w historii również niczego takiego nie odnotowano. Udostępniamy w naszym ogłoszeniu, mm, wszystkie dane do sprawdzenia historii, także zapraszam się tam, e, można się z tym zapoznać. Można również sprawdzić, mm, bardziej szczegółowo wyposażenie, bo jest tego dużo. E, więc odnoszę do naszej strony caroland kropka otomoto kropka p l. Tam wszystkiego Państwo możecie się, e, bardziej szczegółowo dowiedzieć. I proszę spojrzeć, jak wygląda środek, wnętrze. trzysta czterdzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu, drodzy Państwo, a samochód wygląda, e, bardzo, bardzo dobrze. Nie ma tutaj praktycznie żadnych większych oznak zużycia. E, całe wyposażenie jest sprawne, żadne błędy się nie wyświetlają. Oczywiście nie mamy żadnego problemu, żeby ten samochód podstawić do warsztatu, serwisu, gdziekolwiek sobie Państwo życzycie na jakieś b-, poważniejsze, gruntowniejsze sprawdzenie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to oczywiście klimatyzacja automatyczna, podgrzewane fotele, e, tryby jazdy, automatyczny hamulec ręczny, tempomat, wyświetlacz przezierny head-up, elektryczne szyby, lusterka. E, mamy tutaj również, e, światła biksenonowe i skrętne. Dodatkowo, e, mamy też halogeny, mamy dziewiętnastocalowe alufelgi z zupełnie nowymi oponami letnimi, założone dopiero parę dni temu. Także, mm, samochód jest na sprzedaż, mm, u nas na fakturę V A T marża. E, auto jest, e, bardzo ładnie zachowane, tak, e, tutaj dwa tysiące piętnasty rok, trzysta pięćdziesiąt przebiegu, ale, e, wszystko wygląda i, i jeździ naprawdę znakomicie. E, samochód jest, e, gotowy do sprzedania od ręki. Tutaj proszę spojrzeć jeszcze na wydruk z Cepiku. Mamy informację odnośnie przebiegu. Prowadzone to jest od dwa tysiące osiemnastego roku. E, <clears throat> Samochód miał parę kontroli, więc przebieg jest tutaj udokumentowany. Ubezpieczenie aktualne jest do maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przegląd również był wykonany w tym miesiącu, także jest również aktualny na miesiąc. Jeżeli chodzi o jakąś historię wcześniejszą, zachodnią, to również mamy tutaj potwierdzenia z firm i nie odnotowano żadnych szkód, wypadków, kradzieży czy tym podobnych rzeczy. Także zapraszamy do zakupu. Autohandel Caroland Rumia, Grunwaldzka trzydzieści pięć. Do widzenia.